No witam, moi drodzy, z tej strony Tomasz. Mamy dzisiaj piątek, gdzieś koło południa. Super pogoda za oknem, około 30 stopni Celsjusza w cieniu. Wróciłem właśnie z siłowni. Jak zauważyliście, ostatnio mało coś nagrywałem. Jest to związane niestety z awarią sprzętu. Moja kamera upadła na ziemię, ponieważ taki łamaga jak ja ją upuścił. Ale dużych szkód nie ma. Ten ekranik tylko odpadł, jak widzieliście na poprzednim filmie. Jak on odpadł, to takie dwie taśmy się urwały. Jedna z nich się nazywa Flex Tape, a druga nazywa się Flex Cable. No i niestety one są urwane, musiałem je zakupić. Dwie takie tasiemki $80. No, do czwartku przyszłego tygodnia powinni przyjść i będziemy nagrywać. Zobaczymy, co potem z tego będzie. Czy to naprawię, czy z jednej kamery zrobię dwie kamery. <laughs> Może zostaną jeszcze części na pralkę. Trzeba to naprawić, ponieważ na tej kamerze są materiały z Las Vegas, których nie ma po prostu opcji przerzucenia z kamery teraz na laptopa. Takie głupie rozwiązanie Sony zrobiło. Jak tą kamerę się do laptopa przez USB podłącza, to na tym ekraniku LCD się napis wyświetlał, że ta kamera chce się połączyć i trzeba było to potwierdzić. I jeżeli tego się nie potwierdzi, to po prostu ta kamera się nie połączy. I nie ma takiej opcji, żeby bez tego ekraniku ta kamera się z tym laptopem połączyła. Strasznie dziwne rozwiązanie zastosowało Sony. Do tej kamery też jest pilot dostarczony i myślałem, że na tym pilocie będzie jakiś przycisk, który spowoduje, że ta kamera się jednak połączy z tym laptopem i te dane będzie można po prostu przerzucić. Niestety nie ma takiego czegoś, więc jestem zaskoczony, że taka dość dobra kamera to jest, dobra, droga kamera i to Sony to nie jest byle jaka marka i nie przewidzieli takiej opcji, aby za pomocą pilota można było te dane jakoś przetransferować. No to tyle. Dzisiaj chciałem Wam pokazać filmik, który na pewno wielu z Was, którzy ćwiczą lub zaczynają ćwiczyć, tak jak ja są amatorami, nie wiedzą po prostu, jak ćwiczyć, nie wiedzą po prostu, jak zacząć, jakie ćwiczenia po prostu robić na biceps, jakie robić na triceps, jak pracować nad plecami, jak pracować nad kletą. Ja właśnie miałem taki problem. Wielu ludzi pytałem, szukałem informacji w internecie, jak ćwiczyć, jak sobie ćwiczenia rozłożyć, bo wiadomo, że każdego dnia się ćwiczy inne partie ciała. Ja nie wiedziałem, jakie ćwiczenia najlepiej robić, na jaką część ciała, na jakie mięśnie, ile powtórzeń robić, ile setów. I taki super program znalazłem. Nazywa się Jefit. On działa zarówno na telefonach Android oraz na iPhone. Mam tą aplikację wgraną na moim telefonie. No i po prostu sobie idę na siłownię, ja tam sobie oglądam, co mam dzisiaj robić. Do tego sobie można Zarejestrować aktualne ćwiczenia. Po prostu będę pamiętał, ile ostatnio dźwigałem, ile robiłem powtórzeń, żeby można było sukcesywnie ciężar zwiększać. No i do tego ta aplikacja oczywiście ma stronę internetową jefit.com, na której jest masa informacji, różnych ćwiczeń. Ja Wam to wszystko zaraz pokażę. Tam sobie po prostu można wybrać gotowe ćwiczenia, które po prostu ludzie wykonują i zaprojektowali. Są ćwiczenia dla tych, którzy chcą przybrać na masie, dla tych, którzy chcą stracić na masie. I takie ćwiczenie oczywiście za darmo można sobie ściągnąć i ono automatycznie wgra się na nasz telefon. No i wtedy idziemy sobie na siłownię, mamy sobie cały harmonogram, cały grafik ćwiczeń mamy i po prostu robimy to, co na tym telefonie jest. Logujemy sobie te informacje, mamy do tego statystyki, widzimy, czy mamy jakiś progres, czy nie mamy, czy nasza siła się zwiększa, czy nie, jak to wygląda. Super sprawa. Ok, żeby nie przeciągać, ja Wam teraz pokażę, jak wygląda ta strona internetowa, jakie te ćwiczenia tam są, jak to wygląda. I potem z tabletu spróbuję ten telefon mój nagrać. Jak to na telefonie wygląda, od razu uprzedzam, jakość nie będzie najlepsza, już robiłem próby. Tym tabletem jednak nie da się drugi ekran nagrać, ale zobaczycie, jak to wygląda. Na pewno Wam się ten odcinek spodoba. Jak mówiłem, ci, którzy ćwiczą, ci, którzy zaczynają ćwiczyć lub planują zacząć ćwiczyć. Ten program na pewno jest bardzo przydatny. Ja wielu programów w swojej przeszłości próbowałem stosować. Wszystkie mi się jakoś zawiodły, zawsze z którym było coś nie tak. Ten na pewno się Wam przyda, jest to super rozwiązanie. Ok, zapraszam do oglądania. Hej! Ok, odpalimy sobie teraz tą aplikację. Ona jest gdzieś tutaj. Wrócimy sobie do początku. Ok, tak wygląda ta aplikacja na moim telefonie. Są tutaj opcje, można sobie coś tam pozmieniać. Zobaczymy, co tutaj jest. Jak widzimy, możemy sobie dźwięk, wibrację ustawić. Zaraz powiem, o co tutaj chodzi. Możemy w centymetrach i w kilogramach oraz inczach i funtach mieć jednostkę. Domyślne ustawienia, jaki jest odpoczynek, jest to 60 sekund, ja mam ustawione. Ile jest powtórzeń, ile setów. Możemy sobie różne informacje logować. Nasze dane, które są, wszystkie nasze statystyki, możemy sobie zrobić ich backup tych danych w razie utraty, jakiejś awarii czy czegoś i tak dalej, i tak dalej. Wrócimy sobie tutaj do głównego menu. Tu możemy sobie synchronizować nasze dane z bazą danych, która jest w internecie. To się chyba automatycznie co jakiś czas robi. Tu są nasze statystyki. Ja te statystyki teraz pozmieniałem, żeby tu mojego zdjęcia nie było ani moich danych, więc to wszystko tu jest pozmieniane.
Tu możemy swoje zdjęcie dać. Wiek akurat jest mój prawdziwy, te dane są akurat pozmieniane. Tu są nasze statystyki, ile maksymalnie bierzemy na klatę, ile bierzemy tego na skład. Ja akurat z tych statystyk nie korzystam. Ja kiedyś na początku się tym bawiłem, więc nie kierujcie się tymi numerami tutaj. No ale jeżeli te statystyki będziecie prowadzić, to będziecie widzieli, jaki macie progres, ile na klatę podnosicie, ile jesteście w stanie na podnieść, ile jesteście w stanie tego na biceps machnąć i tak dalej, i tak dalej. Ja akurat z statystyk nie korzystam, no ale pokazuję Wam, że taka opcja tutaj jest. Tutaj jest nasze ćwiczenia. Możemy sobie zobaczyć, co żeśmy danego dnia robili. Tu są nasze ćwiczenia. Tu jest super sprawa. Jest baza danych wszystkich ćwiczeń na każdy mięsień naszego ciała. Możemy sobie wybrać, co nas interesuje. Dajmy na to, interesują nas ćwiczenia na, dajmy na to na biceps. I jest spis wszystkich ćwiczeń, jakie są na biceps. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Po prostu baza danych jest ogromna. Nie jesteście w stanie wszystkich przerobić. Możecie sobie po prostu wybrać te, które Was interesują i możecie sobie własny grafik zrobić konkretnych ćwiczeń. Zobaczmy, jakie wygląda przykładowe ćwiczenie. O, dajmy na to, tutaj jest takie. Do tego jest animacja pokazana, jak mamy ćwiczyć. Mięśnie, które, w ogóle opis całego ćwiczenia. Widzimy, że pracujemy na biceps, używamy hantli. Jest to, jaki jest typ ćwiczenia. Jest po prostu nawet wytłumaczone, jak te ćwiczenia robić. Krok po kroku je wykonywać. Jeżeli nas to ćwiczenie interesuje, możemy sobie kliknąć Do It i zbudować sobie własną bazę danych własnych ćwiczeń, które tutaj są. Jak wspominałem, super sprawa, jeżeli ktoś nie wie, jakie ćwiczenia wykonywać, na jaki mięsień ciała, możemy sobie zbudować cały grafik na podstawie tej bazy danych. To są ćwiczenia na brzuch. Zobaczcie, jakie są. Tych ćwiczeń tutaj też jest naprawdę masę. Jest w czym wybierać, naprawdę. Zobaczmy, co tutaj oferują. Zaraz nam się wgra obrazek. Ja tego ćwiczenia po prostu nie korzystam, dlatego ten obrazek tutaj nie jest wgrany. Zaraz się nam ściągnie z internetu. O, już jest. Jest super animacja. Pokazuje, jak te ćwiczenia wykonywać, jakie mięśnie pracują.
Jaki jest equipment, czyli korzystamy tylko z naszego ciała i opis, jak to robić. Interesuje nas te ćwiczenia, chcemy sobie je każdego dnia czy co drugi dzień wykonywać, do it. I po prostu będziemy je robić. Więc jak wspominałem, baza danych ćwiczeń na każde ciało możemy sobie wybrać. Ok, wróćmy sobie do strony głównej jeszcze raz. Jak widzimy, tutaj są statystyki. Tutaj logujemy sobie wszystkie nasze ćwiczenia każdego dnia, co żeśmy robili. Tutaj mamy bazę danych wszystkich ćwiczeń. Możemy sobie wybrać jakieś ćwiczenia na konkretną część ciała, którą nas interesuje. A tu jest grafik, harmonogram ćwiczeń. Zaraz Wam pokażę, że można wejść sobie na stronę internetową jefit.com i tam jest baza danych gotowych harmonogramów, jak ćwiczyć. Jest cały rozkład, którego dnia jakie ćwiczenia wykonywać na budowanie masy, na cardio i tak dalej. Ja sobie wgrałem takie przykładowe dla Was tutaj ćwiczenie. I teraz sobie zobaczymy. To właśnie ta opcja była dla mnie bardzo przydatna, ponieważ ja nigdy nie wiedziałem, jak ćwiczyć, jak sobie to rozłożyć, jakie ćwiczenia wybrać. Jest to bardzo podatne. I tu jest ćwiczenie, taki harmonogram, który mam wgrany. Widzimy, że jest to rozłożone na poniedziałek, wtorek, czwartek i piątek. W poniedziałek sobie robimy klatkę, triceps oraz brzuch. Wtorek robimy łydki, biceps oraz plecy. Każdego dnia coś innego. Więc zobaczmy sobie przykładowe ćwiczenie na poniedziałek. Przykładowo, wyłączył się telefon. Przykładowo jest dzisiaj poniedziałek. Idziemy sobie na ćwiczenia. Bierzemy sobie z nami telefon. No i mamy ćwiczenia, które ja wykonuję w poniedziałek. Ja zawsze sobie zaczynam od tego ćwiczonka. To jest na triceps. No i sobie po kolei jedziemy. No jak to wygląda? Jest tutaj pokazane, jak te ćwiczenia wykonywać. Wszystkie te maszyny tutaj akurat są na mojej siłowni. Możemy sobie ten obrazek powiększyć. Już widzimy, jak to wygląda. Góra, dół. Jest opis tego ćwiczenia, jakie mięśnie są używane, jak go wykonywać. I teraz tu jest tak. Proponuję, żeby zrobić sobie 4 sety po 12 powtórzeń każdy. Ja akurat, i to jest mój ostatni zapis, czyli pierwszy set robiłem 10 razy, drugi 12, potem 12 i 12. Tu jakie obciążenie sobie zapinałem. No i przykładowo zrobiliśmy dzisiaj przy obciążeniu 15, żeśmy zrobili przykładowo 10 powtórzeń. Patrzę przez, nie na telefon, tylko na tableta i ciężko trafić.
Ok, i zapisz. I to się zapisało. To teraz nam odlicza, że przed kolejnym powtórzeniem mamy 60 sekund odpoczynku. To jest super sprawa. Przynajmniej wiemy, ile mamy odpoczywać. To można po prostu przyspieszyć. Widzicie, zostało zarejestrowane. Pierwszy set miał 10 razy, 10 powtórzeń, przy obciążeniu 15 i tak dalej, i tak dalej. I zrobimy sobie tak 4. Potem możemy sobie zobaczyć inne ćwiczenia. Przykładowo tu jest znowu też tego na... Zobaczmy, co to jest. To jest ćwiczenie tego też na klatę. Zobaczmy sobie animację. Tak one wygląda. Jest dokładnie opis, że główny mięsień, który pracuje, to jest klata i tak dalej, i tak dalej. Jak te ćwiczenie wykonywać. I moje ostatnie zapisy. Robiłem 4 sety po 12 powtórzeń. Pierwsze obciążenie było 20 funtów, potem 25, 25, 25. No i dzisiaj będzie to samo. 4 sety po 12 powtórzeń. Możemy sobie logować nasze, jakie było obciążenie, ile mieliśmy powtórzeń. Jest to super sprawa, bo widzimy, jaki był nasz poprzedni wynik. Dzięki temu możemy sobie obciążenie cały czas zwiększać. No i tak wygląda cała ta zabawa. Zobaczmy, jakie mamy ćwiczenia na czwartek. Zobaczmy, o, tu jest taka maszyna. Tutaj pokazuję, jak wykonywać te ćwiczenie. Jakie było ostatnie, robiłem 4 razy po 12 powtórzeń, obciążenie było 30, 35, 35, 30 i tak dalej. Jak mówiłem, ten grafik, który tutaj jest, można sobie wgrać inny. O, tutaj to było, przepraszam. Tych grafików w internecie jest dosłownie tysiące różnych grafików. Można sobie wgrać, one są za darmo. Ja akurat wybrałem sobie taki grafik. Jeżeli ktoś chce, może sobie własny grafik zbudować na podstawie tych bazy danych, albo dodać dodatkowe ćwiczenia. Ok, to tyle z mojego telefonu.
Więc tak wygląda ta strona internetowa. Jak widzimy, działa to na telefonach typu Android oraz na telefonach iPhone. I poza tą bazą danych wszystkich ćwiczeń, które Wam już na telefonie pokazałem, można sobie powybierać, zbudować po prostu własną rutynę, własny grafik. Zobaczcie w ogóle, ile tych ćwiczeń tu jest. Jest 1309 wszystkich ćwiczeń na wszystkie części ciała. Na klatkę jest 139 różnych ćwiczeń, na biceps jest 116, na plecy 138. Zobaczmy przykładowo na plecy, jakie tutaj ćwiczenia są. Zobaczcie, tu jakieś takie cudo jest z piłeczką. Można sobie to powiększyć.
Tu jest pokazane, jakie mięśnie ciała w tym momencie pracują. Troszkę to lepiej niż na telefonie wygląda, prawda? Ale to, co nas najbardziej interesuje, to są rutyny. To są te grafiki, jak ja to mówię. Możemy sobie wybrać gotowy, zaprojektowany przez kogoś grafik, jak ćwiczyć, jakie części ciała i kiedy. I z jakich maszyn korzystać. Zobaczcie, tego tutaj jest masa, jest to podzielone na, tutaj są wszystkie ćwiczenia dla początkujących, średnio zaawansowanych, zaawansowanych. Tu jest general fitness, tak samo początkujących, średnio i zaawansowanych. Tu jest na bulking, tu jest na cutting i ogólny sport. Zobaczmy sobie, dajmy na to na cutting. Dla początkujących jest 785 różnych ćwiczeń. Możemy sobie je wyselekcjonować między tych najbardziej wygwiazdkowane, tych, które są najbardziej oglądane oraz te, które były najczęściej ściągane. Zobaczmy sobie tutaj. Zobaczcie, te ćwiczenie, ta rutyna była ściągana 3667 razy, a 24 tysiące razy była oglądana. Możemy zobaczyć sobie, co tutaj jest. Koleś zaleca to robić 6 razy w tygodniu dla początkujących. Tu co on rozpisał, na poniedziałek takie ćwiczenia. Na wtorek jest tylko cardio i brzuch. W środę takie ćwiczenia. Czwartek cardio i brzuch. W piątek takie ćwiczenia. Więc grafików jest tutaj różne. Możemy sobie wybrać, jaki grafik nas interesuje, jaka rutyna nas interesuje. Potem klikamy sobie na, pokażę Wam, gdzie to jest. Może otwórzmy ten tutaj. Dajmy na to, interesuje nas ten. Klikamy sobie potem na download. Ściągamy sobie do naszej bazy i synchronizujemy sobie to z naszym telefonem komórkowym i już mamy to na telefonie. I śmigamy sobie na siłownię, wiemy, co mamy ćwiczyć, ile powtórzeń mamy robić, ile setów mamy robić. Logujemy sobie te nasze informacje i możemy sobie na statystykach oglądać nasz progres. Więc super sprawa, mam nadzieję, że Wam się filmik podobał i część z Was z tego programu skorzysta i naprawdę Wam się to przyda. Ok, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, hej.